Witam bardzo serdecznie na kanale Uporządkowana. Dziękuję, że jesteście znowu ze mną i zapraszam Was w zasadzie na całą serię filmików z letniej kuchni. Chcieliśmy coś w niej zmienić, wiadomo, że małym kosztem, ponieważ to jest jednak piwnica, więc też nie ma sensu wydawać nie wiadomo ile pieniędzy. Ale w związku z tym też, że teraz siedzimy w domu, to postanowiliśmy troszkę zrobić taką małą metamorfozę i wykorzystaliśmy do tego okleinę meblową. Jak widzicie, kolor biały kupiliśmy na wysoki połysk i zamówiliśmy przez internet. Całkiem sensowna cena była, bo powiem Wam, że kupiliśmy chyba 15 metrów i coś koło 100 zł żeśmy zapłacili. Także wydaje mi się, jak na taką metamorfozę, żeby coś zmienić wygląd pomieszczenia, to całkiem fajna cena. I jak widzicie, pierwsze szafki, a w zasadzie fronty, bo tak naprawdę tylko fronty w tej części kuchennej mebli żeśmy oklejali. W tych pozostałych szafkach, które są takie bardziej, powiedzmy, pokojowe, to tam akurat trochę boki też również okleiliśmy. Ale to zresztą wszystko zobaczycie. I powiem Wam, że pierwsze właśnie te fronty razem z tatą chciałam oklejać, ze względu też na to, że one były takie dwuczęściowe i dość ciężko, przynajmniej dla mnie na początku oklejało się to, ponieważ kiedyś coś tam oklejaliśmy <laughs> kilka lat temu, jakiś czas temu biurko, ale mimo wszystko nie mam jakiegoś wielkiego doświadczenia w tym temacie, dlatego wolałam te pierwsze fronty okleić wspólnie z tatą. No wiadomo, nie jesteśmy profesjonalistami, więc pewnie jak ktoś ogląda, kto się na tym zna, to może się złapać za głowę. Ale no mówię, to są już stare meble, one też są już dość wysłużone, dlatego nie do końca czasami wyglądało po klejeniu nawet tak, jak chcieliśmy, bo gdzieś tam potrafiły się nawet na dole rozwarstwiać. Jednak mimo wszystko mamy nadzieję, że po takim oklejeniu jeszcze troszkę nam posłużą. A tak jak Wam cały czas wspominam, to jest piwnica, więc trzeba troszkę patrzeć przez palce.
Take control of your own life. Right now, every mistake makes you feel like a fake. Take control of your own life.
Close your eyes and go to sleep. All the good times are yours to keep. Recalling the thrills of the love you know. This is the sound to be tuned into. What your heart tells you is where you need to be. What your heart tells you is what you need to see. Never settle for anything less than everything. Never settle for anything less than everything. Facing the wind from the roof rack steer on a high-speed journey to somewhere. Got an impulse to flee this town right now. The light goes on and off each day.
I już następne fronty mogłam sama, zwłaszcza że jak widzicie są całkowicie proste, więc nie było większego problemu. Tutaj była mała pomoc mamy, ponieważ jednak przy naklejaniu zdecydowanie łatwiej jest w dwie osoby, zwłaszcza jeśli są jakieś takie większe powierzchnie. I powiem Wam, że zdecydowanie nam to przyspieszyło pracę, ponieważ w tym czasie, kiedy ja coś oklejałam, to na przykład tata mógł coś odkręcić lub przykręcić, lub na zmianę. Zresztą jak sami zobaczycie, zajmiemy się tym takim słupkiem, który zresztą jest teraz na ekranie.
For anything less than everything.
I get so caught up in the middle, thinking of drowning in those blue eyes. I'm losing sight 'cause I am falling. I'm so deep down, deep down. And it's not a lie that I die. I can't hide what this is. Yeah, I keep drowning in those blue eyes. And you can tell me all of your lies. I will put out all of the fire. If it gets too dark, I'll be your light. Ooh, be your light. Ooh.
I'll be your light. If it gets too dark, oh, I'll be your light. Be your light. I'll be your light. If it gets too dark, oh, yeah, I can carry all
I gdy skończyliśmy te kuchenne, zabraliśmy się za pozostałe, oprócz tych ciemnych, które stoją po przeciwnej stronie, ponieważ tamte są stosunkowo w porównaniu do tych, no nie tak stare, więc jeszcze całkiem dobrze się trzymają. Nie chcieliśmy tam z nimi nic póki co robić. I tutaj, jak widzicie, będzie troszeczkę też sprzątania. W czasie, kiedy tata oklejał te fronty, ja mogłam to wszystko wyczyścić. W międzyczasie również podawałam mu szuflady.
And you can tell me all of your lies. I will put out all of the fire. If it gets too dark, oh, I'll be your light. Be your light. I'll be your light. If it gets too dark, I'll be.
Dość mocno tutaj to wszystko skracałam, ponieważ no, trwałoby to naprawdę bardzo długo. Powiem Wam, że cała ta metamorfoza z porządkami, które zobaczycie w późniejszych filmikach, zajęło nam 1,5 dnia i miałam ogromną ilość materiału do wykorzystania, dlatego no, niestety nie byłabym w stanie pokazać Wam tego w jednym filmiku, bo byłby on niesamowicie długi.
If it gets too dark, oh, I'll be your light. I'll be your light. Be your light. I'll be your light. If it gets too dark, ooh, yeah. I'll be your light. I'll be your light. Your la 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 light. I'll be your light. If it gets too dark, oh, I'll be your light.
Did you ever stop and think, why spend too much time just getting ready?
Let me be honest, I don't know a single thing that I haven't done to make you notice me. Let me be real here. When I see you, my heart starts racing, but I don't know if I like this chasing and playing and waiting around. It's a shame that my hands start shaking all of the time when you're around me. But this time, girl, I know what's bothering me. I need somebody to love. Oh, na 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 na. Don't you see what's wrong with me? I need somebody to love.
W tym słupku będą oklejane boki, dlatego trzeba było wszystko wyciągnąć i on się składa tak jakby z dwóch części i aby nam było wygodniej oklejać, to trzeba było po prostu tą wyższą część ściągnąć. Tutaj też dużo rzeczy się rodzice pozbyli, akurat z tego słupka. Resztę rzeczy tak naprawdę starałam się układać im tak, jak oni byli do tego przyzwyczajeni, ponieważ no jednak głównie oni korzystają z tej kuchni, dlatego nie chciałam im za bardzo zmieniać, chociaż i tak wydaje mi się, że całkiem sporo rzeczy pozbyli się.
When you're around me. But this time, girl, I know what's bothering me. I need somebody.
Zmiany w pomieszczeniach to jest też bardzo dobra okazja do tego, aby posprzątać dokładniej niż robi się to zazwyczaj. Jednak no, rzadko kiedy odsuwamy meble po to, żeby wymyć coś za nimi. Zazwyczaj robi się to przy takich porządkach świątecznych, no i właśnie przy takich metamorfozach.
So why don't you come on over and be my somebody to love? Somebody to love, somebody to love, somebody.
Niektórych rzeczy nie jestem w stanie Wam pokazać, ponieważ robiłam je z rodzicami czy z synem, którzy, jak wiecie, no nie chcą tutaj za bardzo się pokazywać. Dlatego niektóre <laughs> rzeczy zobaczycie już po prostu, jak są zrobione. Przy okazji, wiadomo, starałam się wszystko wyczyścić. Więcej sprzątania będzie w następnym filmiku. Tutaj chciałam się skupić bardziej na takiej tej metamorfozie, chociaż jeszcze będzie jedna <laughs> metamorfoza tak naprawdę chyba w ostatnim filmiku. Kiedy dokładnie to będzie, nie mam zielonego pojęcia, ponieważ ciężko jest mi powiedzieć, jak te filmiki podzielę. Dzisiaj chciałam bardziej skupić się na tym oklejaniu, na takiej małej zmianie, która tak naprawdę nie była jakoś bardzo, bardzo droga.
It's like no one else even really scratches the surface. 'Cause nobody gets
Nobody gets, nobody gets me. I'm looking for faith, looking for love in every direction. I'm looking for someone to show.
Dzisiaj skończymy na tym etapie, jak widzicie meble oklejone, za to totalny bałagan, którym zajmiemy się w następnej części. Będzie ono na pewno w tym tygodniu. Dziękuję ślicznie za uwagę, mam nadzieję, że się podobało i do zobaczenia. Trzymajcie się, pa pa!